Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy piątek, dwudziestego maja dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Teraz jako suweren odczytam ważną dodatkową informację numer dwadzieścia siedem skierowaną do wszystkich oraz do organizacji religijnej znanej pod nazwą Kościół Rzymskokatolicki, Episkopat w stolicy i Stolica Apostolska w Rzymie oraz starszy już pan w białym ubranku z białą czapeczką na głowie. W poprzednim moim oświadczeniu numer dwadzieścia sześć z dnia dzisiejszego tak samo potwierdziłem to i oświadczyłem, że władze świeckie pod nazwą Trzecia R P nie reprezentują mnie i moich interesów w jakiejkolwiek formie. Żadnej umowy nie mamy podpisanej na świadczenie jakichkolwiek usług. Jest to dla mnie obca organizacja, jeszcze ma grzechy, złe zamiary i dużo na sumieniu. Tak samo teraz organizacja religijna pod nazwą Kościół Rzymskokatolicki, który się rozpanoszył tutaj na terenach słowiańskich, także mnie nie reprezentuje w żaden sposób przed Bogiem, przed bóstwami i w różnych innych duchowych aspektach życia. Dlatego w tu i teraz, dzisiaj, chciałem o tym przypomnieć, że właśnie tak jest. Że ja jako świadomy żywy człowiek, suweren, nie mam żadnej podpisanej umowy pisemnej, ani ustnej, ani w jakikolwiek inny sposób z organizacją religijną pod nazwą Kościół Rzymskokatolicki.
na jakiekolwiek świadczenie usług duchowych, posługi religijnej, w jakiejkolwiek formie to miałoby się odbywać. Mam nadzieję, że to jest zrozumiane przez wszystkich, że jako suweren ja sam siebie reprezentuję jak najlepiej i moje interesy i nie potrzebuję żadnych organizacji, czyli władzy świeckiej i władzy kościelnej, aby mnie gdziekolwiek reprezentowały, moje interesy i wszystkie inne różne sprawy, dlatego że Trzecia R P to organizacja przestępcza i mafijna, a Kościół rzymskokatolicki tak samo jest organizacją przestępczą i mafijną, co na podstawie tysiącleci działalności można bardzo łatwo dowieść bezproblemowo. Dlatego jest to dziwne, czemu akurat te dwie, a nie inne organizacje chciałyby mnie reprezentować w jakikolwiek sposób na jakimkolwiek forum i jeszcze otrzymywać zapłatę z tego powodu. Dziękuję.